Ćwiczenie aktywacyjne na mięśnie dwugłowe. Przy okazji ćwiczenie izometryczne na mięśnie czworogłowe. Musimy sobie na czymś usiąść, na przykład na boksie. Musi to być na tyle wysokie, żebyśmy swobodnie mieli swobodną przestrzeń pod stopami, żebyśmy nie szorowali po ziemi. Zakładamy sobie gumę mini band. Z jednej strony wokół stopy, z drugiej strony wokół stawu skokowego. Może pokażę na tej nodze. W ten sposób, tak żeby guma była zaczepiona o stopę i nie zsuwała nam się w stronę kolana. Podnosimy nogi do góry, staramy się utrzymać kolana na tej samej wysokości. Przyciągamy pięty do pośladka i powtarzamy tak samo na drugą stronę. Sylwetka wyprostowana, ruch płynny, staramy się nie szarpać i pilnujemy, żeby nie opuścić drugiej nogi w dół.